W sądzie panowała całkowita cisza, gdy pięcioletni Mateo Martinez wszedł, mocno trzymając smycz swojego owczarka niemieckiego Rexa, który miał szeroką bliznę na boku. Wszystkie spojrzenia śledziły powolne i zdecydowane kroki małego chłopca, gdy zmierzał w kierunku ławy świadków. Sędzia Antonio Garcia, człowiek z dużym doświadczeniem i dekadami pracy na stanowisku, lekko pochylił się do przodu, obserwując Mateo z uwagą, świadomy, że los procesu zależał od tego kruchego świadka. Mateo był jedynym naocznym świadkiem próby porwania, która mogła skazać niebezpiecznego człowieka na dożywocie. Ale istniał poważny problem. Chłopiec nie wypowiedział ani jednego słowa od czasu ataku. Po drugiej stronie sali oskarżony, Luis Ramirez, czterdziestopięcioletni inżynier oprogramowania o prostym wyglądzie, siedział spokojnie przy stole obrony. Świadek zidentyfikował go na miejscu zdarzenia, ale bez fizycznych dowodów ani przyznania się do winy. Adwokat Luisa planował podważyć zdolność straumatyzowanego dziecka do rozpoznania go. Wtedy stało się coś nieoczekiwanego. Gdy Mateo zajął miejsce, jego zielone oczy spotkały się z oczami Luisa, a jego małe palce zaczęły drżeć, wykonując subtelny gest wyuczony w terapii. Tylko Rex i sędzia Antonio zauważyli to. Rex zareagował natychmiast na lekki ruch palców Mateo, jakby prosił o pomoc w ciszy. Ciało psa napięło się, jego uszy skierowały się do przodu, a mięśnie skurczyły się jak sprężyna, gdy wydawał głębokie warczenie, wyraźne ostrzeżenie. Jego bursztynowe oczy intensywnie wpatrywały się w Luisa, a dreszcz przebiegł przez salę. Słychać było szepty i szemrania wśród obecnych. To nie była po prostu reakcja wyszkolonego psa wsparcia, to było coś instynktownego, coś pierwotnego. Sędzia Antonio uderzył młotkiem, zarządzając piętnastominutową przerwę, zaskakująco pilnym głosem. Prokurator Sofia Herrera rzuciła mu pytające spojrzenie, ale on odwrócił uwagę ku Mateo, który trzymał się Rexa, jakby pies był jego jedynym ratunkiem. Było jasne, że stało się coś bardzo ważnego, a sędzia potrzebował odpowiedzi przed kontynuowaniem procesu. Siedząc, sędzia Antonio szybko zastanawiał się. W ciągu wszystkich lat swojej kariery nigdy nie widział, by pies terapeutyczny reagował z taką pewnością. Zastanawiał się, co Rex mógł rozpoznać i co to oznaczałoby dla sprawy. Na korytarzach Mateo uklęknął obok Rexa, chwytając mocno sierść psa. Jego matka, Isabel Lopez, podeszła pospiesznie, wygładzając loki chłopca drżącymi palcami, pytając łagodnie: „Synku, wszystko w porządku?”
Mateo nie odpowiedział, ale jego uchwyt na Rexie wzmocnił się, pokazując, jak kluczowy był ten moment. Tymczasem śledczy Diego Morales, doświadczony agent Policji Narodowej, obserwował z daleka, przekonany, że to, co wydarzyło się na sali, było punktem zwrotnym. Podchodząc do sędziego, szepnął cicho, że stawia wszystkie swoje referencje, że Rex rozpoznaje Ramireza skądś. Sędzia Antonio westchnął, mrużąc swoje przenikliwe niebieskie oczy, zdecydowany dowiedzieć się, skąd pochodzi to rozpoznanie. W osobnym pokoju Luis Ramirez spotkał się ze swoim adwokatem Rafaelem Sanchezem. Gdy zostali sami, arogancka pewność siebie Luisa przemieniła się w coś zimniejszego i bardziej wyrachowanego. Jego palce wystukiwały rytm na stole, gdy przeglądał epizod w swojej głowie. Chłopiec nie odezwał się, ale pies zareagował. On wie, mruknął Luis do siebie. Rafael uniósł brew i uśmiechnął się lekko, nie mówiąc nic więcej, podczas gdy Luis zdawał sobie sprawę, że jego własny plan mógł obrócić się przeciwko niemu. Nigdy nie brał pod uwagę, że pies mógłby stać się kluczem do demontażu całej sprawy. Gdy piętnastominutowa przerwa dobiegła końca, sędzia Antonio wyprostował się i wziął głęboki oddech. Nie wierzył w zbiegi okoliczności i w tym momencie był przekonany, że Rex dostarczył najważniejszej wskazówki w procesie. Po raz pierwszy od początku procesu czuł, że szala się przechyla, mimo milczenia i powagi oraz terroru, który odebrał Mateo głos. Mateo Martinez był kiedyś chłopcem pełnym życia i słów, zdolnym rozświetlić każde miejsce swoimi niekończącymi się historiami i błyszczącymi niebieskimi oczami, pełnymi ciekawości i psotliwości. W wieku pięciu lat kochał bajki, pluszowe zabawki i historie opowiadane przez rodziców różnymi głosami dla każdej postaci. Ale tamtego fatalnego popołudnia strach go opanował. Był to idealny wiosenny dzień z zapachem kwiatów w powietrzu i słońcem złocącym podwórko domu. Isabel z okna kuchni obserwowała bawiącego się Mateo, uśmiechając się na widok obracającego się chłopca w różowym ubraniu, jak mały tancerz. Jego ojciec, Juan Martinez, miał wrócić za kilka godzin, a ona zastanawiała się, czy już powinna przygotować kolację, czy poczekać. Wszystko miało przebiegać normalnie i bezpiecznie. Jednak telefon Isabel zadzwonił. To była jej siostra, która mieszkała w innym mieście i Isabel wycofała się, by odebrać krótką, czterominutową rozmowę. Gdy wróciła na podwórko, znalazła główne drzwi szeroko otwarte. Dreszcz przebiegł przez jej ciało, gdy zobaczyła miejsce, gdzie Mateo się bawił. Chłopiec wciąż tam był, ale nie był sam. Czarna furgonetka była zaparkowana przy krawężniku z częściowo uchylonymi bocznymi drzwiami, a mężczyzna Klęczał obok Mateo, uśmiechając się niepokojąco, mówiąc: mam pieski w furgonetce, bardzo wyjątkowe. Potrzebują chłopczyka, który się nimi zaopiekuje. Chcesz je zobaczyć? Instynkty Isabel aktywowały się, zanim jej umysł mógł przetworzyć sytuację i krzyknęła: Mateo! Mężczyzna stracił uśmiech, zastępując go zimnym, wyrachowanym spojrzeniem. W mgnieniu oka złapał ramię chłopca. Mateo zamarł. Nie krzyczał ani nie szarpał się, po prostu patrzył szeroko otwartymi oczami, jakby głęboki strach odebrał mu oddech. Po drugiej stronie ulicy Doña Carmen Rodriguez, emerytowana pielęgniarka wyprowadzająca swojego małego psa, była świadkiem całego zajścia. Stanowczym głosem pełnym doświadczenia zawołała: Hej, odsuńcie się od tego dziecka! Mężczyzna zawahał się i rozluźnił uchwyt na chwilę, wystarczająco długo, by Mateo mógł się uwolnić i pobiec do swojej matki. Isabel wzięła go na ręce, podczas gdy furgonetka przyspieszała z piskiem opon na ulicy, pozostawiając czarne gumowe ślady. Z mocno bijącym sercem trzymała Mateo, który nie płakał ani nic nie mówił, tylko przytulał się do niej, drżąc. W ciągu kilku minut przybyła policja. Detektyw Jorge Ramirez, doświadczony śledczy w sprawach porwań dzieci, przejął kontrolę nad sytuacją. Z siwymi włosami i brązowymi oczami, które odzwierciedlały lata poszukiwań zaginionych dzieci, widział już wcześniej ten wzorzec. Pasuje do profilu, mruknął Diego Morales, przeglądając zużyty notes, zauważając, że w ciągu ostatnich osiemnastu miesięcy zaginęło czworo dzieci, wszystkie zwabione w pobliżu swoich domów obietnicami małych piesków. Jego koleżanka, agentka Lucia Gomez, uklękła obok Mateo i łagodnym głosem zapytała: Kochanie, pamiętasz, jak wyglądał ten mężczyzna? Isabel drżącymi rękami głaskała włosy syna i zapewniała go, że jest bezpieczny, prosząc, by opisał mężczyznę. Mateo trzymał się swetra matki, nie wydając ani słowa, jakby nagle jego głos zgasł. Z niepokojem w głosie Isabel szepnęła: po prostu już nie mówi. Lucia i Diego spojrzeli na siebie, a Lucia skomentowała: to mutyzm wybiórczy, reakcja na traumę. Diego westchnął, pocierając skroń, zauważając, że opis był bardzo niejasny, tylko mężczyzna i czarna furgonetka. Doña Carmen, która była świadkiem próby porwania, wystąpiła naprzód i powiedziała stanowczo: zapisałam część numeru rejestracyjnego. Pierwsze trzy litery to I Z.
Oczy Diego otworzyły się szeroko, rozpoznając wagę tej wskazówki. Tymczasem Mateo odczuwał rosnącą bezradność. Chłopiec, który wcześniej tryskał energią, wydawał się coraz bardziej kurczyć. W następnych dniach przestał się bawić, rysować i odmówił wyjścia z domu. Jego noce wypełniły się cichymi koszmarami, które zakłócały sen jego rodziców. Izabel i Juan próbowali wszystkiego. Bajek jego ulubionych potraw, nawet jego pluszowego misia, ale nic nie działało. Syn, którego znali, powoli gasł. Pewnej nocy, gdy Izabel i Juan siedzieli przy kuchennym stole ze zmęczonymi twarzami, terapeutka zasugerowała, aby adoptowali zwierzę wsparcia. Pies terapeutyczny mógłby pomóc, powiedziała spokojnym tonem. Juan, przeczesując zmęczone włosy ręką, odpowiedział: naprawdę myślisz, że to zadziała? Z wątpliwościami, ale zdesperowani, Izabel zgodziła się spróbować wszystkiego, nie wyobrażając sobie, jak bardzo to zmieni ich życie. Chociaż Mateo stracił głos, był ktoś, kto wciąż mógł go zrozumieć, a tym kimś był Rex. W Centrum Rehabilitacji Zwierząt doktor Laury Mendozy powietrze pachniało środkiem dezynfekującym, zmieszanym z ziemistym zapachem sierści. Sala była prawie cicha, przerywana jedynie tykaniem zegara i okazjonalnym drapaniem pazurów o zimną podłogę. Na dużym ortopedycznym łóżku przy oknie odpoczywał Rex, którego brązowe oczy spokojnie śledziły każdy ruch. Rex był jednym z najlepszych psów policyjnych w mieście. Psem, którego umiejętności i instynkty uratowały życie. Ale teraz nosił ślady ciężkiej bitwy, w tym głęboką bliznę na prawym boku, która przypominała o nocy, gdy jego kariera dobiegła końca. Trzy lata temu, podczas operacji ratowania porwanego dziecka, Rex bez wahania rzucił się na uzbrojonego podejrzanego. Napastnik, próbując się bronić, zadał mu głęboką ranę nożem, który był przeznaczony dla agenta, ale Rex zdołał go obezwładnić, nawet gdy krew plamiła jego sierść. W kolejnych miesiącach rana nie zagoiła się niecałkowicie, a z powodu braku zasobów jednostka zdecydowała się go wycofać, a nawet umieścić na liście do uśpienia, dopóki doktor Laura nie interweniowała. Z latami doświadczenia w programach wsparcia zwierząt była przekonana, że ostre instynkty i niezachwiana lojalność Rexa wciąż mają wartość, a teraz była zdeterminowana, by to udowodnić. Izabel siedziała nerwowo na krześle, palcami ściskając bluzkę, podczas gdy Mateo pozostał z tyłu, zaglądając zza jej ramienia. Chłopiec nie wypowiedział ani słowa od incydentu, mimo uczęszczania na terapię. Doktor Laura kucnęła na poziomie Mateo i powiedziała czule: Cześć Mateo, nazywam się Laura. Pracuję z bardzo wyjątkowymi psami, które pomagają dzieciom, które przeszły naprawdę przerażające chwile.
Mateo nie odpowiedział, ale jego błyszczące niebieskie oczy utkwiły w owczarku niemieckim, który był kilka metrów dalej. Rex pozostał nieruchomy, z uniesionymi uszami, nie zbliżając się, tylko oferując swoją spokojną obecność. Chciałbyś go poznać? Zapytała Laura łagodnie. Mateo nie odpowiedział, ale też nie uciekł, co już było małym postępem. Pocieszającym głosem Izabel powiedziała: to dobry pies, synku. Kiedyś był psem policyjnym, jak te, które widzisz w bajkach. Następnie doktor Laura wskazała na Rexa i poleciła cichym głosem: zostań. Pies nawet się nie poruszył. Nie musisz podchodzić, jeśli nie czujesz się komfortowo. Rex zostanie tutaj, ale jeśli masz odwagę, możesz wyciągnąć rękę, a on przyjdzie do ciebie. Mateo wahał się przez długi moment, pozostając nieruchomy, a potem powoli odsunął się od matki. Ostrożnie podniósł swoją małą rękę, a Rex czekał na końcowy sygnał. Gdy doktor Laura skinęła głową, Rex powoli opuścił głowę i ostrożnie podszedł, aż jego ciepły oddech musnął dłoń Mateo. W tym momencie coś się zmieniło. Małe palce chłopca lekko się zgięły, głaszcząc gęstą sierść Rexa. Izabel westchnęła ze wzruszenia, zakrywając usta, ponieważ był to pierwszy raz, gdy Mateo zbliżył się do czegokolwiek lub kogokolwiek od czasu ataku. Łzy napełniły jej oczy, gdy szeptała: dziękuję, kochanie. Mateo przytulił się do Rexa, jakby pies był jedyną bezpieczną rzeczą w świecie, który nagle stał się przerażający. Doktor Laura uśmiechnęła się i powiedziała: bardzo dobrze, Mateo, Rex bardzo cię lubi. Chociaż chłopiec nadal milczał, nie puszczał psa. W ciągu następnych tygodni Rex i Mateo stali się nierozłączni. W domu Mateo spędzał godziny obok Rexa, śledząc małymi palcami bliznę na boku psa. Gdy koszmary budziły go w środku nocy, stałe bicie serca Rexa wystarczało, by go uspokoić. Chociaż wciąż nie mówił, chłopiec zaczął znowu rysować. Proste bazgroły chłopca i jego psa razem przed ciemnymi postaciami. Pewnego popołudnia, gdy był w gabinecie doktor Laury, Mateo obserwował Rexa wykonującego prostą sztuczkę i prawie szeptem powiedział: dobry chłopiec. Jego głos był tak cichy, że przez chwilę Isabel myślała, że sobie to wyobraziła, ale gdy odwróciła wzrok, zobaczyła Mateo patrzącego na Rexa z lekko otwartymi ustami, w wyrazie zdziwienia, jakby zaskoczył samego siebie. Isabel uroniła łzy. To nie było dużo, ale był to początek. Doktor Laura delikatnie położyła dłoń na ramieniu Isabel i szepnęła: czasami zaufanie jest pierwszym krokiem do odzyskania głosu. Isabel uścisnęła dłoń terapeutki i dodała: więc pójdziemy tam, gdzie to zaufanie nas zaprowadzi. Nawet jeśli jest to miejsce, którego nigdy sobie nie wyobrażaliśmy. Sala sądowa, gdzie prawdziwy potwór wyjdzie na jaw.
W sądzie napięcie było niemal namacalne. Sala była pełna dziennikarzy, rodzin i obserwatorów, wszyscy w oczekiwaniu na jeden z najważniejszych procesów ostatnich czasów. W centrum sali oskarżony, Luis Ramirez, siedział obok swojego adwokata z niewzruszoną miną, mimo poważnych oskarżeń. Wydawał się dziwnie spokojny, palcami wystukując rytm na wypolerowanym stole obrony. Tymczasem Mateo mocno trzymał smycz Rexa, jakby była jego kotwicą, a pies pozostawał czujny u jego boku, z uniesionymi uszami i brązowymi oczami utkwionymi w Luisie, który od czasu do czasu zdawał się wyczuwać coś w powietrzu. Wszyscy wstać, ogłosił urzędnik, gdy sędzia Antonio Garcia wszedł z togą powiewającą za nim. Po zajęciu miejsca na podium sędzia przeskanował salę wzrokiem, zatrzymując się na krótko na Mateo i Rexie. Już zdecydował, że pies terapeutyczny zostanie, chociaż ta decyzja nie podobała się wszystkim. Zanim przejdziemy do mów wstępnych, powiedział sędzia Antonio powolnym i stanowczym głosem, sąd wysłucha argumentów dotyczących obecności zwierzęcia wsparcia. Adwokat Luisa, Rafael Sanchez, wstał uprzejmie, poprawił krawat i zaczął. Wysoki sądzie, rozumiemy, że wsparcie emocjonalne jest ważne, ale obecność tego dużego owczarka niemieckiego mogłaby wywołać emocjonalną reakcję u ławy przysięgłych, co wpłynęłoby na obronę mojego klienta. Wnosimy o usunięcie psa podczas zeznań. Prokurator Sofia Herrera natychmiast wstała i odpowiedziała. Wysoki sądzie, Mateo ma pięć lat i jest ofiarą traumy, która spowodowała u niego wybiórczy mutyzm. Rex nie jest tu po to, by przyciągać uwagę, ale by zapewnić mu niezbędne wsparcie, aby mógł uczestniczyć bez doświadczania więcej udręki. Sędzia Antonio odchylił się nieco, nie ujawniając swoich uczuć, i powiedział: Przejrzałem raporty psychologa dziecięcego i specjalisty od zachowań zwierząt. Rex zostaje. Szmer przebiegł przez salę. Niektórzy zgadzali się, inni prychnęli. Rafael zacisnął usta, wyraźnie niezadowolony, i wrócił na swoje miejsce, rzucając spojrzenie na Luisa, który pozostał bez wyrazu. Proces rozpoczął się na poważnie. Prokurator Sofia namalowała przerażający obraz działań Luisa Ramireza. Wzorzec manipulacji, oszustwa i drapieżnych zachowań, który rozciągał się na wiele lat. Powołano kilku świadków, w tym starszą sąsiadkę, Carmen Ramirez, która drżącym głosem opowiedziała, jak widziała Luisa próbującego zwabić Mateo do swojej furgonetki, chwytającego ramię chłopca, zanim uciekł po konfrontacji. Mateo siedział cicho, malutki na dużym drewnianym krześle, ściskając smycz za każdym razem, gdy napięcie stawało się nie do zniesienia, szukając pocieszenia u Rexa.
Nadeszła kolej Mateo na złożenie zeznań. Głęboka cisza ogarnęła salę, gdy Izabel prowadziła go na mównicę, idąc obok niego ochronnym spojrzeniem, z ściśniętym sercem, życząc sobie, żeby mogła zabrać go daleko od tego miejsca. Prokurator Sofia podeszła i powiedziała łagodnie: cześć Mateo. Wiem, że to trudne, ale pamiętaj, że możesz po prostu przytaknąć lub zaprzeczyć, jeśli czujesz się z tym lepiej. A jeśli potrzebujesz przerwy, po prostu nam powiedz. Mateo miał wzrok utkwiony w stole, oddychając urywanymi oddechami, aż jakby czując wsparcie Rexa, ten lekko oparł się o jego nogę. Chłopiec opuścił rękę i powoli chwycił kosmyk sierści Rexa, lekko kiwając głową. Dobrze, powiedziała Sofia łagodnym tonem. Mateo, czy możesz nam powiedzieć, kto był z tobą na podwórku tego dnia? Po długiej ciszy chłopiec podniósł rękę i wskazał bezpośrednio na Luisa Ramireza. Chociaż oskarżony nie wykazał żadnej zmiany w wyrazie twarzy, przez krótką chwilę jego usta się zacisnęły. Rafael natychmiast wstał, zgłaszając sprzeciw, że chłopiec widział zdjęcia oskarżonego przy kilku okazjach przed procesem, co czyniło jego identyfikację mało wiarygodną. Sędzia Antonio podniósł rękę i określił, że to ława przysięgłych oceni wiarygodność świadka. Sofia kontynuowała: Mateo, czy ten człowiek rozmawiał z tobą tego dnia? Zamiast odpowiedzieć, chłopiec wykonał mały gest ręką, ten sam, który Rex rozpoznał chwilę wcześniej. Natychmiast uszy Rexa stanęły, jego mięśnie napięły się, a głębokie warczenie rozległo się po sali. Nie było agresywne, lecz wyraźne ostrzeżenie. Reakcja wprawiła wszystkich w osłupienie, a nawet sędzia Antonio pochylił się do przodu ze zmarszczonym czołem. Rafael ponownie wstał, tym razem z większą pilnością mówiąc: Wysoki sądzie, sprzeciwiam się, to czysta inscenizacja. Ale sędzia pozostał skupiony na Rexie, który teraz był całkowicie nieruchomy, z wzrokiem utkwionym w Luisie, jakby wykrywał zapach, który tylko on mógł wyczuć. Była to taka sama instynktowna reakcja, jaką Mateo pokazał minuty wcześniej. Sędzia następnie zwrócił się do prokurator Sofii i zapytał, czy ten pies kiedykolwiek miał kontakt z oskarżonym? Sofia zawahała się, zanim odpowiedziała: z tego co wiem, wysoki sądzie, nie. Potem sędzia Antonio zwrócił się do obrony i powiedział: Panie Ramirez, czy znał pan tego psa wcześniej? Po raz pierwszy postawa Luisa się zmieniła. Jego palce zacisnęły się w pięść i pozostał cicho. Chwilę później oczy Sofii szeroko się otworzyły, gdy szeptała coś do swojego kolegi, a wkrótce potem członek zespołu prokuratury pośpiesznie opuścił salę.
Co się dzieje? Zażądał niecierpliwy Rafael. Sofia, zachowując spokój, poprosiła o krótką przerwę, twierdząc, że pojawiły się nowe dowody istotne dla sprawy. Sędzia Antonio analizował sytuację przez kilka chwil, zanim ogłosił piętnastominutową przerwę, a sala powoli się opróżniała. Na korytarzach rosły szepty, czy Rex rozpoznał Luisa skądś, a jeśli tak, to skąd? Sędzia był przekonany, że odpowiedź zmieni wszystko. Presja na prokuraturę rosła wraz z pojawieniem się nowych tropów. Luis Ramirez został oficjalnie powiązany z kilkoma przypadkami zaginięcia, ale bez pełnego zeznania Mateo proces wisiał na włosku. Nikt nie spodziewał się, że kluczem do rozwiązania sprawy będzie nie chłopiec, ale owczarek niemiecki, który nigdy go nie opuścił. Następnego ranka, ze świeżym powietrzem jesiennego dnia, zespół prokuratury pod przewodnictwem Sofii złożył wniosek o włączenie nowych dowodów kryminalistycznych. Analizowano próbki ziemi zebrane z furgonetki Luisa, a wyniki wskazywały na bardzo konkretne miejsce – opuszczoną chatę położoną w odległym regionie. Detektyw Diego Morales, z dekadami doświadczenia w podobnych sprawach, natychmiast zrozumiał znaczenie tego tropu. Wysoki sądzie, zaczęła Sofia, wnioskujemy o dwudziestoczterogodzinną przerwę, aby podążyć za tym kluczowym tropem. Wierzymy, że ten dowód może być ostatnim elementem potrzebnym do rozwiązania sprawy. Rafael natychmiast zaprotestował, argumentując, że to tylko taktyka opóźniająca, ponieważ jego klient został już poddany wyczerpującemu przesłuchaniu, a próbki ziemi były w najlepszym przypadku poszlakami. Sędzia Antonio z surowym spojrzeniem uciszył sprzeciw i przyjął wniosek, zarządzając dwudziestoczterogodzinną przerwę. Posiedzenie odroczone, oświadczył, gdy młotek sędziego uderzył. Detektyw Diego i jego zespół szybko się zmobilizowali. Rex, zawsze czujny i opiekuńczy wobec Mateo, towarzyszył funkcjonariuszom w operacji, dając jasno do zrozumienia, że wyczuł coś, czego ludzie nie mogli zauważyć. Około południa zespół dotarł do opuszczonej chaty. Miejsce było niepokojąco. Ciche, z drzewami szumiącymi na wietrze i grubą warstwą kurzu pokrywającą werandę. Lekkie ślady prowadziły do tylnych drzwi, sugerując niedawną aktywność. Rex był pierwszym, który zareagował po przybyciu. Jego uszy się podniosły, pysk poruszał się z wielką uwagą, a jego ciało napięło się z podniesionym ogonem i mięśniami gotowymi, jakby miał zamiar skoczyć. Wydał niskie warczenie i zaczął krążyć wokół wejścia.
To miejsce mi się nie podoba, mruknął Diego. Rex wie, że coś jest nie tak. Zespół postępował ostrożnie, z bronią w ręku. Wewnątrz chaty otoczenie było proste. Stół, łóżko polowe i kilka pustych puszek z jedzeniem ułożonych w rogu. Wtedy Diego zauważył coś dziwnego przy tylnej ścianie. Drewniana podłoga pokazywała nietypowe spojenie, małe wgłębienie, nie na swoim miejscu. Stuknął delikatnie i powiedział: jest coś pod spodem. Z precyzją funkcjonariusze usunęli luźną deskę, odsłaniając wąskie schody prowadzące do ukrytej piwnicy. Powietrze stawało się zimne i wilgotne, gdy schodzili w dół, a słabe światło ujawniło przerażającą scenę. Rzeczy dzieci, stare zabawki, małe buty, wyblakły różowy plecak, a w oddzielnym kącie przykuta łańcuchem, ale żywa dziewczynka. Lucia, ośmiolatka, była zaginiona od sześciu miesięcy. Jej blada twarz i podarte ubrania kontrastowały z wyrazem ulgi na widok funkcjonariuszy. Łamiącym się głosem dziewczynka szepnęła: pomóżcie. Rex natychmiast zareagował, ciągnąc za smycz i skomląc, jakby rozumiał całe cierpienie, które ta mała dziewczynka zniosła. Diego pośpieszył, aby ją uwolnić, zdejmując łańcuchy i biorąc Lucję w ramiona, zapewniając ją: już jesteś bezpieczna, pomożemy ci. Lucia przytuliła się do Diego, drżąc, podczas gdy ratunek wydawał się kończyć koszmar. Jednak bitwa jeszcze się nie skończyła. Z powrotem w sądzie wiadomość o uratowaniu Lucii szybko się rozprzestrzeniła, wypełniając salę dziennikarzami, rodzinami i ciekawskimi. Sofia, gotowa do zadania ostatecznego ciosu Luisowi, przedstawiła nowe dowody, zeznanie Lucii i próbkę ziemi, które wiązały furgonetkę z chatą. Panie Ramirez, oświadczyła Sofia stanowczym głosem, jak pan wyjaśni obecność porwanej dziewczynki uwięzionej w piwnicy na terenie bezpośrednio związanym z panem? Po raz pierwszy Luis Ramirez wykazał oznaki zdenerwowania, jąkając się. Nie wiem, o czym pani mówi. Sofia kontynuowała nieubłaganym tonem. Pana D N A znaleziono na łańcuchach. Ślady opon pana furgonetki pasują do śladów w tym miejscu, a co najważniejsze, Lucia żyje i może zeznawać przeciwko panu. Jej słowa ciężko spadły na sąd, jakby jedna ocalała miała moc obalenia całej obrony. Starannie wykuta postawa Luisa zaczęła się kruszyć, podczas gdy jego adwokat szeptał z pilnością do jego ucha. Wtedy znowu Rex, który był blisko Mateo, podniósł głowę.
Jego oczy zwęziły się, patrząc na Luisa, jego sierść się zjeżyła, a głębokie warczenie zabrzmiało w sali. Atmosfera ucichła, gdy owczarek niemiecki stawiał powolne i zdecydowane kroki, utkwiwszy wzrok w oskarżonym, jakby rozpoznawał coś, czego nikt inny nie zauważał. Luis zadrżał i wszyscy to widzieli. Człowiek, który do tej pory utrzymywał arogancką postawę, zaczął się pocić, przyciskając ręce do stołu. Prawie niewyczuwalnym głosem mruknął: chcę zmienić swój werdykt. Wybuchły szepty zdumienia w sądzie, gdy sędzia Antonio Garcia skierował surowe spojrzenie na Luisa. Panie Ramirez, czy pan mówi, że chce się pan przyznać do winy? Cała sala wstrzymała oddech. Drżącym głosem Luis odpowiedział tak. Nagły koniec procesu wstrząsnął wszystkimi. Luis Ramirez został skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego, pieczętując los człowieka, który siał terror przez tak długi czas. Jednak prawdziwymi bohaterami tej sprawy nie byli prawnicy ani śledczy, lecz pięcioletni chłopiec, który znalazł w sobie siłę i pies, który nigdy go nie opuścił. W dniach po wyroku Mateo wypowiedział swoje pierwsze słowa od tygodni, trzymając pysk Rexa swoimi małymi rękoma. Szeptem powiedział dziękuję. Rodzice płakali, widząc, jak ich syn zaczyna odnajdywać siebie, a gdy Rex machał ogonem i czule przytulał się do jego boku, stało się jasne, że istnieją nierozerwalne więzi. Bez względu na to, jak ciemna staje się sytuacja, zawsze będą tacy, którzy ośmielą się stawić czoła ciemności, nawet jeśli robią to na czterech łapach.